Dzień dobry kochani, witam Was jak zawsze bardzo serdecznie. <laughs> Zobaczcie, co ja tutaj natargałam. <laughs> Jak nie wytrzymacie ze mną tyle czasu, mam ochotę dłużej podrapać po prostu, to sobie przewiniecie albo przyspieszycie, żeby było szybciej. Mam dwa razy ekstra linię, diamentowa fortuna, owocówki też dwie wzięłam, brzoskwiniową i z jeżynką i super linia. Także zapraszam Was do poszukiwania wygranych. Zacznę sobie od super linii. Słuchajcie, trzydzieści cztery numer. <laughs> Ile ja sobie dzisiaj podrapię, to moje. Próbuję po dwa symbole, będziemy widzieć, jak zacznę robić mijaki. To przejdę na jeden. Piłka i balony. Piłeczkę widzę, balony też. Tu nie ma. I jeszcze raz rzucę okiem. Okulary mam. Dobra, tyle. Po jednym symbolu było. Kości i moneta. Fajnie, bo monet widziałam parę. O, tak, dobra, tyle, no, no. Fajnie, że się przyjrzałam. No i tak. <clears throat> Teraz się skupiamy na monetach i na kościach. Oj, gdzie leżak, gdzie leżak? Moneta. Kości nie ma po prostu, same monety. No i tak, okulary i popcorn. Przypominają mi. Mm. Okulary są. Jeszcze jedne. Popcorn jest wyżej. Dobra, chociaż jeden. No i co więcej? Jeszcze raz patrzę. No i tyle. Nic więcej. Już tam zajechałam prawie na kontrolną. Parasol i klucz. Elegancko. Klucz, parasol. Kluczyki są, parasol też. No coś tu z tymi lodami. Klucz, parasol. Tak. I jeszcze tu jest parasol. Dobra, kluczy więcej nie ma. Kwiatuszek i sakiewka. To widziałam chyba wszystko. Sakiewka jest. Kwiatuszek też. Tak jest. Tutaj jest jeszcze jeden i sakiewka też. O, fajnie, fajnie. Fajnie. Tylko żeby mnie zaraz nie zblokowali. Kwiatuszek. Dobra, sakiewek więcej nie ma. Ja chcę lody, żeby dali. To będzie linia. Czapka i rower. To jest też wszystko. Rower. A lody to widzicie. No, czapka. Już mi dadzą. Kwiatek pominięty. Staram się po dwa, żeby nie było za długo. Czapka.
I rowerów więcej nie mam. Kolejne dwa rolki i wiatrak. No to już łódek pełno, ale ani rolek, ani wiatraka nie ma. Teraz mam biedroneczkę i dzwonek. Dobra, patrzę tu. Tu jest biedroneczka. Jeszcze jedna, ale jeszcze tu na górze, ale dzwonków nie ma. Wszędzie lody blokują. To dajcie chociaż arbuza albo tęczę. Słonik i podkowa. Słonik jest, ale podkowy to ja nie widziałam. Jeden słonik. Gwiazdka i księżyc. No to od góry. Księżyc. Pełno księżycy i kurde lody wsadzili. No, no, no dajcie leżak. Księżyc i gwiazdka. No i teraz co? Przedostatnie. Cytryna. Akurat tu, gdzie są lody. Nie ma więcej. I na koniec dali diament. Diament nie zrobi linii, bo tęcza blokuje. I do widzenia. Gienia nie ma. O, kontrolne różne. Nieładnie. Nieładnie. Teraz diamentowa fortuna, a potem sobie wezmę ekstra linię. Z jedenastką wzięłam diamentową. Trzymajcie kciuki, żebym znalazła worek albo ten kufer mnożący. <laughs> Bardzo bym chciała. Zobaczmy, co wygrywa. Zobaczmy, co wygrywa. A wygrywają dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dziewięć, dwa, czterdzieści. No to tak, teraz dostanę dwadzieścia pięć i dwadzieścia osiem. No, zobaczmy. <laughs> A, mówiłam, jest już dwadzieścia osiem. Tak. Trójeczka, kolejny obok. dwadzieścia jeden, nie moja. trzydzieści trzy, a właśnie trzydziestek brak. No to będzie fajnie. Piątka. Czekajcie, niech ja to wyczyszczę. Dalej, co mi dali? czterdzieści dwa, ciut za wysoko. Szóstka, nie mam. Osiem, oboczek. czterdzieści jeden, jeszcze jeden obok. I cztery. Nic mojego. Teraz tu. dwadzieścia dziewięć. Siódemeczka, szczęśliwa, ale nie w tej zdrapce. siedemnaście, czternaście i dwadzieścia cztery. Lipa. No to teraz ostatni rządek. piętnaście, dziewiętnaście, trzydzieści osiem, no nie mam trzydziestek przecież, dwadzieścia trzy i na koniec co? dwanaście. Nic mi nie dali dziadygi. No, nic mi nie dali. Kontrolne różne.
No to teraz ekstra linię. Zobaczę, jakie mam numery. Czekajcie, dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery. No to dobra, zaczniemy sobie od dwadzieścia dwa. No to zaczynam. Balony i lody. Tak, w pierwszej nie ma. Tu będę przesuwać Wam. Balony są. Lody też. Pełno piłek, już widzę. Dobra, nic nie gadam, szukam symboli. Lody. Gdzie są te balony? Mm. Nie ma więcej. Tu tylko jeszcze lody zdrapię, ale balonów brak. Kolejne dwa. Kości i serduszko wysyłam do Was, kochani, jak zawsze od siebie. No i teraz szukam w zdrapce serduszka i kości. Kości już widzę. Lody pominięte też się znalazły. I serduszko jest. Dalej, czy będą jeszcze jakieś kości? Są. Są. Lody też są. Boże, serduszko, ale lody też są właśnie pominięte. No, się znalazły. No i serduszka. Kości więcej nie ma. Kolejne dwa. Tęcza i czapka. No to już od góry. Jest tak, tęcza i czapka. Dajcie kluczyk, dajcie kluczyk. Jest tęcza i czapka. Mhm. Tu są jeszcze tęcze. Czy znajdę? O, jeszcze dwie. I wszędzie kluczyk będzie potrzebny, żeby ją otworzyć. Czapki więcej nie ma. Klapki i cytryna. Klapek ja tu nie widziałam. I cytryny też tu nie widziałam. No, nie dali. Nie dali. Gwiazdka i podkowa. No to gwiazdka była. Jest. Ale podkowy też nie było. Tu jeszcze jest gwiazdka. Tyle. Kolejne dwa. Worek i, no, sakiewka i krab. No to już. Czy ja mówiłam, że klapek nie było? Jak nie było, jak są obok piłki? No. Dobra. Mm, krab jest jeden. Patrzę jeszcze za sakieweczką, ale nie ma. Co następnego? Motylek i arbuz. No to od góry. Arbuz jest.
Motylek też. Tu nie ma. Tu jest arbuz. Więcej motylków nie ma. Dalej łódź i biedronka. No to łódeczki są. Biedronkę też widziałam. Tu jest łódeczka. Jest i biedronka. Mm, ptaszki wszędzie, patrzcie. No. Co im zrobię? No nic. Biedronka, biedronka. Łodzi więcej nie ma. Co dalej? Diament i rolki. Diamenty są. A czy rolki jakieś tu były? Diamenty widziałam. O, jeszcze biedronka się znalazła. Tak. Diament. Rolek nie ma. Dalej. Słońce i popcorn. Dobra, to już tak patrzę. Popcorn jest. Tutaj są dwa. Ładnie, tylko wszędzie ptaszek dziabnięty, więc no nieciekawie. Słoneczka nie widzę, jest jedno na górze. I popcornu więcej. Jest jeszcze tutaj jedno. Popcornu więcej nie ma. Księżyc i okulary. Księżyc jest tutaj. Tu wszędzie piłki znowu dali. Tu dzwonki. Słoneczko się znalazło. Księżyc. Księżyc. Tyle. Teraz mam kwiatek i słonika. Słonik jest. Kwiatków brak, słonik był jeden. Teraz mi dali na koniec rower i wiatrak. No to już wszystko jest blokowane, tak jak widziałam. Nie ma szans. Dobra, rower, nie dali kluczyka. Wiatraki, tutaj dzwonki. Rower i rower. Tyle, kochani, nie ma więcej wiatraków. I numer dwudziesty drugi jest przegrany. No, próbuję go przełamać i biorę od czasu do czasu jakąś tam zdrapkę wyrywkowo, żeby tą dwudziestkę dwójkę rozblokować. Mam nadzieję, że widzicie dobrze. A tu wzięłam drugą z paczki. Mam drugą i dwudziestą siódmą. I zobaczymy owocową, wiśnie i awokado. No to tak, wisienki.
Awokado tutaj mam dwa razy. Wiśnie. O, pyk. I jeszcze awokado na dole. I jeszcze wisienki tu. Więcej awokado nie widzę. Winogronko i banany. No to tak, winogronko mam. Gdzie są te banany? Tu są. Dobra, zaraz wrócę do winogrona, bo już myślałam, że bananów nie dali. Ale są, są. No, tu jest jeszcze winogronko. I na górze w pierwszej linii razem z bananami. Dobra. Co dalej? Jabłuszko i truskawka. Jabłuszko jest. Truskawka też. Tu jest ładnie jabłuszek. O. I jeszcze truskaweczka. Ostatni w tym rządku owoc, melon. No, coś fajnie się zaczyna odkrywać. Miejmy nadzieję, że jakaś linia się ułoży. Tu dziesiątka ładnie wygląda. Kolejne. Boróweczki i kiwi. Brakuje kokosa i gruszek. Borówki, kiwi, borówki. Tak, trochę przetrę. Borówki i jeszcze borówki. I jeszcze kiwi. Poproszę tą brzoskwinkę i arbuza. No. Zobaczmy, co mi dali. Dali mi gruszkę i kokosa. A ja chciałam gruszkę i kokosa. Jest, jest linia. Jest linia w jedynce. I mam nadzieję, że jeszcze coś się tu ułoży. Gruszkę już drapię. Jakby dali te arbuzy, kochani, i brzoskwinkę, to by było super. No. Zobaczymy, co mi dadzą dalej. Na razie jest pierwsza linia, powiedziałam, na razie <laughs> dali mi arbuza. Patrzcie, teraz po jednym drapie. Specjalnie dali mi arbuza. Teraz jeszcze poproszę tą brzoskwinkę, bo tu by się zadziało w tej zdrapce. Tu jest jeszcze kokos, a może dadzą pomarańczko, będziemy widzieć. Pięknie to wygląda. Jeszcze dwa symbole. Dali ananasa. No to poproszę figę teraz. Jak już tak.
Jest ananas. Oj, pomarańczko to by tu też dwie linie zrobiło. Zobaczmy, co mi dali na koniec. Dali mi karambolę, która jest zblokowana figą. A tutaj pomarańczko blokuje. Szkoda. Patrzcie, brzoskwinka. Dwie linie. Zobaczcie, jak to się pięknie odkryło. Coś pięknego. Coś pięknego. Ech, cytrynka, brzoskwinia, figa i byłaby... No i pomarańczko. I byłaby cała zdrapka. Dobra, sprawdzamy tą jedynkę, kochani. pięć złotych zwrotu. Na dobry początek, na wymiankę. Już coś jest. Po tych pustakach. C kontrolne. Już coś jest po tych pustakach. Ale naprawdę ładnie się odkryła. No to co? Ta idzie do wygranych. Przedostatnia z paczki tym razem. No i proszę Was, trzymajcie kciuki za linię. A ja już teraz po jednym nie będę robić tyle mijaków. No, motylek. Bo to dosyć, że to są takie ciemne dla mnie te gry. O, podrapana tutaj. No i teraz jest dużo lepiej. Co kolejnego mam? Koronę. Czy jest w zdrapce? Zaraz się przekonamy. Brak. Korony brak. No, tak rzucają. Jeden, który jest, a jeden, którego nie ma. Dzwonek. Teraz już ich o nic nie proszę. Zobaczymy, co dadzą sami. Bo potem specjalnie mi tego nie dadzą. Tyle. Czekajcie. Diament. Jest. Tutaj. No i na dole już nie ma. Następne. Moneta. Ale wiecie co? O, miałam mówić, że monety to jakoś mi tu się nie rzuciło, ale dobra, jedna jest. Jedna jest. Krab. Jest. Tam na górze go nie było. Czy jeszcze gdzieś tu jakiś krab siedzi? A, nie ma ani jednego więcej. Gwiazdka. Jest. Tyle gwiazdek. Patrzcie, jak to słabo się po jednym albo wcale. Cytryna. To się zaraz musi rozkręcić, bo co to, to, to się nic nie odkrywa. Tyle. Kości. Są. Ja już coś widzę, ale nie będę mówić głośno, żeby nie usłyszeli. Kości.
Zobaczymy, czy coś w przedostatniej dali. Sakieweczka. Były, były. Tu. Tu. I tu są jeszcze dwie. Tu są jeszcze dwie. Co następnego? Arbuz. Pełno tęczy, ale arbuzów brak. Dalej wiatrak. Jeden. No to jest nieco bądź. Czapka. Tu, tu i tu. Okulary od dołu. Tu, tu. Tyle. Nie ma więcej. Serduszko. No to serduszka są, a wszędzie słońce blokuje. Już to powiedziałam głośno, no ale widzicie, co oni tutaj wyczynili razem z lodami. Dobra, serduszko. Mhm. A jak mi dadzą słońce, to ja tu dopiero padnę. Wszędzie słońce. Dobra, dalej. Rower. O, rowera to ja tu nie widziałam w tej zdrapce. Nie ma. Ptaszek. Tu jest. No, jeden. Tak jest. Tylko jeden. Parasol. Też jeden. Po jednym symbolu. Co to za... Co to za paczka z tymi liniami? Rolki. Paczka od Lotto, no. Też się dziwię, co to za paczka. Ok. Piłka. <clears throat> No to jest. I tu są. I tu jest jeszcze jedna. Ale wszędzie słońce, także wiecie. Popcorn. Nie ma popcornu. Dali słońce. O kurde lebele, dali słońce. Dali słońce. No to może się ułoży jakaś linia z tym słoneczkiem. Może, mówiłam wam, że jak mi dadzą słońce, to się zdziwię. Dali. Tak było porzucane. No to teraz niech dadzą jakiś symbol, żeby się z tym słońcem ułożyła jakaś linia. Bo tych słońc to tu jest prawie wszędzie.
No, teraz odkryli. Dali taki symbol, którego jest pełno. Biedronki brak. Do widzenia. Biedronki brak. Jest podkowa. To może już od dołu. Tak. Tu są podkowy. No wreszcie coś dali, żeby się ta zdrapka odkryła, bo to przegięcie było. Albo był jeden symbol, albo nic. Poproszę teraz symbol do linii. Leżak. Tu. Tu. No i tyle. Ostatni, zaraz się wszystko okaże. Pięknie było, słoneczko dali, żeby się coś poodkrywało, ale i tak poblokowali. No, tyle, kochani. Tyle kwiatuszków. I koniec zabawy z tą zdrapką. Do przegranych. Jedna ekstra linia i drugie ekstra linia. Tylko owocówka dała zwrocik. Zobaczymy sobie teraz brzoskwiniową. dwadzieścia siedem. No tamta się pięknie odkryła. Dobra, kochani, startuję. Truskawka i banany. Truskawka jest. Banany tu. Dalej truskaweczka. Zobaczymy, co ta brzoskwiniowa pokaże. Banany. Od razu. Tu jest jeszcze truskawka. Banany i na dole truskawka. Wszystko. Kolejne dwa owocki. Kokos i figa. No to od pierwszej. Kokos. Figa. Gdzie są jeszcze kok... Oho, ho, patrzcie na siódemkę. Patrzcie na siódemkę. Tu brakuje tylko trzy razy figę. No i by było. Tyle. Więcej kokosów nie ma. Awokado i wiśnie. No to już. Awokado. A truskawkę ślepo to przeoczyłaś. No, awokado. Dalej wisienki. Teraz ją wyczyszczę. Awo, tu jeszcze wisienki zdrapiemy. No idzie ta siódemka, idzie, idzie. Wiśnie i awokado z wiśniami razem. Dobra. Co tu ostatniego w tym rządku znajdę? Brzoskwinka.
Brzoskwinka i szóstka obok niej. Brzoskwinka. I jeszcze w dziesiątce jest brzoskwinka. Kolejne. Pomarańczko. O, to już teraz muszę ją wyczyścić, bo już paprochów pełno. Pomarańczki żadnej nie pominęłam. No to teraz następny owoc. Arbuza dali. Mhm. Tutaj te trzy koło siebie, zobaczcie, jak one się fajnie zaczynają odkrywać. Co mam dalej? Gruszka. Gruszka. Tu. Góra słabo, ale dół. Winogronko, ajajaj, tu jest kokos przeoczony. No. Zobaczmy dalej. Dali teraz kiwi. Tu i tu. No mówię winogronko. Dwie linie by tu zrobiło. Dobra, drapię dalej. Teraz borówka. Patrzyłam właśnie na borówki. Dwie były. Co teraz? Ananas. Mhm. No to co dadzą? Dadzą melona. Zobaczymy, co tu dali na koniec. A na koniec rzucili cytrynę. Pięknie odkryli. Jak to zawsze oni. I zablokowali. Ja nie wiem, co się z tą owocówką ostatnio dzieje. Już kiedyś mówiłam, że trzeba wziąć całą paczkę i wydrapać całą, żeby zobaczyć, co oni tam kombinują w tych paczkach. Nie ma. Pusta. Kochani, na otarcie łez, na wymiankę w tym miksie mam owocową. No ślicznie, tu tylko brzoskwini brakowało, pomarańczki i figi i cytryny, by była cała odkryta. No ale dobrze, jest pięć złotych na wymiankę. Wam dziękuję za to, że wytrzymaliście ze mną. Już nie będę chyba takich długich miksów wybierała. No lubię, lubię ekstra linie, lubię te wszystkie linie i, i te z szukaniem symboli i dlatego tak robię. Pozdrawiam Was wszystkich, którzy drapiecie w domu, na, na kanałach. Życzę Wam dużo szczęścia, wysokich wygranych. Trzymam za Was zawsze mocno kciuki. A dla mnie zostawcie coś miłego w komentarzu i widzimy się w kolejnym miksie drapingowym. Pa, kochani, buziaczki, pa!